Witajcie na Kubie! A nie, nie na Kubie, to Yara. Witajcie na Yarze! Oto władzę przejął tu kolejny dyktator, którego trzeba obalić. Czas zatem założyć zieloną czapkę i przyciemniane okulary, bo to przecież słoneczne Karaiby. Naszykować cygaro! Kubańskie! A nie, to cygaro jarańskie! Ha! Widzę, co tu zrobiliście, Ubisofcie. Oczywiście nikt tego świństwa nie będzie tu palił, to do przypalania ran postrzałowych. A potem już tylko broń w rękę i czas na rewolucję. Czas obalić Giancarlo e, to znaczy Antona Castillo.
I've caught a very big fish today.
When tyranny is law, revolution is order.
Warring Bolivar won't save you.
It's Pedro Albizu.
Libertad don't mean shit to me.
Fuck, Talia, we can have a life there. Oh yeah, smile at the Yankees while we clean their toilets.
You're trapped. Death is staring you in the face. What do you do?
You can either be on the right side of history or the wrong side of Castillo's guns.
Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Tomesto Ke Quazewara, a to jest recenzja gry Far Cry sześć w wersji na konsolę PlayStation pięć. Gra wyszła też na PlayStation cztery, Xboxa One i Series X S, P C Windowsowe i pojawiła się w niektórych usługach grania w chmurze. Moje nawiązanie do komunistycznych rewolucjonistów jest tu mocno na wyrost, bo chociaż przedstawiona tu Yara jest inspirowana Kubą, to tak naprawdę jej związki z Kubą, szczególnie pod względem historii, są dość umowne, a i sama wydarzająca się w Far Cry sześć rewolucja niezbyt przypomina kubańską, ale do tego jeszcze wrócę. Oto więc mamy kolejnego Far Cry'a, serię, która pomimo stylistycznych skoków w bok ewoluuje dość leniwie i trzyma się tych samych schematów od czasów odsłony z trójką w tytule. Pierwszoosobowe skradanko strzelanie w sporym świecie obsypanym placówkami wroga do przejęcia powraca kolejny raz i kolejny raz wszystko to ma ożywiać postać wyrazistego antagonisty. I tu w zasadzie jest podobnie, bo rozgrywka zbyt mocno się nie zmieniła, ale czuć, że coś drgnęło w narracji. Far Cry sześć jest chyba najlepiej napisaną odsłoną całej serii. Protagonistą lub protagonistką, w zależności od tego, jakiej płci postać wybierzemy, i ja będę tu używał męskiej formy, bo taką wersją grałem, jest Dani Rojas. Nie, nie ten z serialu Ted Lasso, chociaż nazywa się tak samo.
Name's Danny. Dani Rojas.
Dani jest sierotą i próbuje z przyjaciółmi uciec z Kuby, to znaczy Yary, do Stanów Zjednoczonych, aby zacząć nowe życie z dala od reżimu Antona Castillo. Niestety, próba opuszczenia wyspy nie kończy się wspaniałą karierą w Miami, jak w Człowieku z blizną, a tragedią pchającą bohatera w ręce miejscowego ruchu oporu. Niechętnie, ale z czasem Dani przeobrazi się w prawdziwego partyzanta walczącego o wyzwolenie Kuby.
To znaczy Yary. Zjednoczy frakcję buntowników i poprowadzi do walki z dyktatorem. I tu widać pierwszą zmianę, bo Far Cry powraca do protagonisty mającego własny głos. Ba, tu są nawet przerywniki trzecioosobowe, więc bohater ma twarz, jest pełnoprawną postacią w fabule i ma to spory wpływ na odbiór opowieści. Oczywiście ponownie Ubisoft stawia na wyrazistego antagonistę i tym razem włożyli w to więcej pieniędzy, bo zatrudnili znanego aktora, a ten wykonał naprawdę świetną robotę. Anton Castillo nie jest jedynie socjopatycznym dyktatorem do zabicia, ale i charyzmatyczną postacią, która posiada sensownie uargumentowane opinie. Jasne, to nadal socjopata i zbrodniarz, ale szczególnie jedna scena telewizyjnego wywiadu zarysowuje postać, która nie jest banalnym, jednowymiarowym złoczyńcą, a draniem, który naprawdę wierzy w swoją misję i ma swoje powody. Do tego jego relacja z synem wychowywanym na następcę została też świetnie napisana i zagrana. W większości odsłon serii Far Cry na antagoniście kończyły się dobre rzeczy, które dało się powiedzieć o fabule, bo sojusznicy bohatera często okazywali się chodzącymi karykaturami, zbiorami koszmarnych banałów, nieudolnych prób przypodobania się młodzieży i prostych żartów. Tu tymczasem poznajemy kilka frakcji buntowników i każda z nich oferuje swoje własne, solidnie napisane fabuły okraszone niezłymi dialogami. Szanowany ród Montero, który nie ufa nikomu spoza rodziny, będzie musiał znaleźć nową drogę w nowych czasach. Buntownicza para muzyków z Maximas Matanzas przejdzie przez kryzys, który pozwoli im odnaleźć swoje miejsce w ogarniętej powstaniem Yarze, a legendy poprzedniej rewolucji sprzed pół wieku będą musiały dogadać się z nowym pokoleniem buntowników. Tu są jakieś wątki, dynamika postaci, historie potrafiące zainteresować i dialogi będące czymś więcej niż stylistycznym żartem. Podoba mi się to. Podoba mi się też niezła kinowa lokalizacja, której przytrafiają się czasem drobne wpadki, ale ogólnie jest niezła. Pozostaje jeszcze tylko jedna kwestia. Jak rewolucja jarańska ma się do kubańskiej? W sumie to nijak. W prawdziwym świecie Fidel Castro i jego koledzy obalali w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku reżim faszyzującego generała Batisty. Nie tego Batisty, a tego. Efekt był taki, że zamienili reżim faszystowski na komunistyczny, z jednego szamba do drugiego, chociaż można dyskutować, że od tego czasu na Kubie jest przynajmniej stabilnie przez kilkadziesiąt lat, ale to nie jest miejsce na złożoną ocenę dyktatury Castro. W fikcyjnym świecie Yary osiem lat później, bo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku też była rewolucja, która obaliła niejakiego generała Castillo, ojca głównego antagonisty.
Gra jedynie przez moment wspomina, że była to rewolucja komunistyczna, ale jarański odpowiednik Castro, Santos Espinosa, zmarł o wiele szybciej od Fidela i kilkadziesiąt lat później na Jarze, najwyraźniej w demokratycznych już wyborach, wybrany na przywódcę został Anton Castillo. I oczywiście okazał się kolejnym dyktatorem. Tak, Jaranie po latach wybrali znowu Castillo i okazało się to ponownie błędem. Jeśli sądzicie, że społeczeństwa powtarzające swoje błędy po latach są nierealistyczne, to chyba słabo obserwujecie współczesny świat i jego najbliższą historię, co jest szybką drogą do powtarzania błędów, podobnie jak Jaranie. Co prawda Yara była między Castillami komunistyczna, tak samo jak Kuba, ale gra zupełnie się tymi czasami nie zajmuje. Wiadomo tylko, że fikcyjna wyspa była objęta sankcjami przez Stany Zjednoczone, podobnie jak Kuba. Kiedy porównujemy więc Yarę do Kuby, to niby widać jakieś powierzchowne podobieństwa, lecz są one właśnie takie, powierzchowne. Fabuła gry ignoruje okres w historii Yary odpowiadający aktualnym realiom na Kubie. Współczesna Kuba mogłaby raczej powstawać przeciwko porządkowi ustanowionemu przez Castro, a tymczasem Yara ma swojego Fidela dawno za sobą i poznajemy ją, kiedy przeżywa powtórkę z ich wersji generała Batisty, bo wojuje z drugim faszyzującym dyktatorem Castillo, dzielącym Yaran na prawdziwych, lojalnych wobec władzy i fałszywych, czyli zbuntowanych, których można zagonić do niewolniczej pracy. Sama rewolucja, w której uczestniczymy, nie ma znamion komunistycznej, bo przywódczyni Clara raczej sugeruje swoimi wypowiedziami dążenie do demokracji, ale w zasadzie rewolucja kubańska też nie od razu była komunistyczna i popierały ją nawet Stany Zjednoczone, upatrując w niej drogę do demokratyzacji Kuby. Pomylili się tak bardzo, że niedługo potem przez kryzys kubański świat otarł się o trzecią wojnę światową i zagładę ludzkości. Ale się czasem można w życiu pomylić. Niestety gra nie podejmuje tematu długofalowych efektów rewolucji jarańskiej. Wydaje mi się, że ciekawie by było, gdyby w obozie rewolucjonistów przewijały się jakieś ideowe tarcia. Gra jednak jakoś tam inspiruje się rewolucją kubańską, w której przywódcy też nie byli całkiem zgodni ideologicznie, ale tu chyba już zbyt wiele oczekuję od Ubisoftu. I tak jest lepiej niż zwykle bywało. A tarcia są, ale jarańscy rewolucjoniści kłócą się raczej o tematy takie jak skąd ty mieszkasz, typie, albo walczyć czy uciekać do Stanów. Więcej podobieństw widać w samym kulturowym, technologicznym i wizualnym przedstawieniu Yary. Gorący karaibski klimat, sankcje, które sprawiły, że po Yarze, tak jak po Kubie, nadal jeżdżą bardzo stare samochody i Jaranie, jak i Kubańczycy musieli nauczyć się naprawiać starocie wszelkimi sposobami. Stąd pomysł na improwizowane uzbrojenie budowane z przedmiotów użytku codziennego. Nawiązuje ono do mentalności ogarniaczy cechującej Kubańczyków, którzy Zmuszeni do korzystania z samochodów importowanych na Kubę w latach pięćdziesiątych, tworzą Chevrolety i Chevrondy, czyli nadwozia Chevroletów z wnętrznościami Toyoty lub Hondy. W grze strzelamy płytami kompaktowymi odtwarzającymi Makarenę, korzystamy ze strzelby używanej w tandemie z tarczą ulepioną ze złomu, podpalamy okolice miotaczem ognia domowej produkcji i tak dalej. Korzystamy też z plecaczków ulepionych z rur, gaźników, butli z gazem i z jakiegoś powodu zubożonego uranu, nazwanych Supremo, które są takimi ładowanymi specjalnymi atakami pozwalającymi wystrzelić salwę rakiet, skąpać otoczenie w płomieniach albo uruchomić chwilowy szał zmniejszający otrzymywane obrażenia i zwiększający zadawane. Oczywiście jest to przesadzone, przerysowane i obrócone w gierkowy żart, ale nawiązuje do kubańskiej tradycji wykazywania się mechaniczną zaradnością, która została wymuszona przez dziesięciolecia technologicznego odcięcia Kuby od reszty świata. Chociaż oczywiście gra nie odzwierciedla tego, że Kuba w rzeczywistości wcale nie zatrzymała się w czasie, a cały czas niszczeje w tym zamknięciu i coraz mniej wygląda jak tropikalny raj. Podobnie dość upiorna rozrywka, czyli walki kogutów, została tu przedstawiona jako prosta bijatyka. Tak prostacka, iż broni się tylko jako jednorazowy żart. Kogut Kombat! Bo granie w to jest piekielnie nudne. Ale tak, walki kogutów to też coś, co podobno nadal jest popularne na Kubie, więc i rzeczywistość Yary żartobliwie do tego nawiązuje. Żart ten jest trochę toporny, ale już wściekły, punkowy kogut jako jeden z towarzyszy głównego bohatera, który masakruje w dzikim szale zastępy Antona Castillo, całkiem mnie rozbawił. Wygląda prawie jak gniewna ptasia zemsta na ludzkości za walki kogutów. Bo tak, Far Cry sześć miesza w swojej konwencji całkiem poważne tematy pogromów, niewolniczej pracy i biedy z bojowym krokodylem ubranym w koszulkę oraz innymi wygłupami. Co osobiście mi nie przeszkadza, współczesna popkultura dość często korzysta z takich zabiegów wymieszania tonalnego, a poza tym historie różnych powstań i rewolucji nie zawsze były martyrologicznym czołganiem się w morzu łez, bo w tych rewolucjach brali udział ludzie młodzi, często nadal potrafiący cieszyć się życiem. A poza tym Far Cry sześć to jednak produkt rozrywkowy, a nie przybijający dokument o długofalowych skutkach reżimu. Ostatecznie nawet Dani Rojas wie, czym dla niego jest ta cała partyzantka.
You're a guerrilla. And for a guerrilla, the shit my pants rush of an ambush, the smell of sulfur burning your nostrils, it's... It's...
It's fun.
Tak, to zabawa, więc przejdźmy do tego, co kluczowe. Jak się w to gra? Powierzchownie Far Cry sześć prawie niczym nie różni się od piątki. Mamy otwarty świat, placówki wroga do odbicia, pojazdy korzystające z dość podłego modelu fizycznego, całkiem przyjemne i szybkie skradanie oraz strzelanie. To wciąż jest pierwszoosobowa skradanko-strzelanka i jeśli ktoś lubi poprzednie odsłony, to tu raczej nie powinien być zawiedziony. Ja lubię, a jednak na początku było mi ciężko. Przyznam szczerze, że przez pierwsze kilka godzin Far Cry sześć męczyłem się okrutnie. Przez moment myślałem, że po prostu za dużo razy grałem w to samo, ale chyba głównym problemem było to, że nowy Far Cry importuje pewne rozwiązania z nieszczęsnego New Dawn, które cierpiało na looter shooteryzm. Far Cry sześć zrezygnowało z cyferek obrażeń, ale dysproporcje statystyk broni i wrogów dają się czasem odczuć. I szczególnie na początku gry wstępne spluwy są za słabe, a zrobienie kilku kroków w głąb wysokopoziomowego regionu skutkuje napotkaniem przeciwników wciągających kule niczym emeryci telewizyjne dokusopy. Czuć ten idiotyzm, kiedy jakiś losowy pies zjada paskiem zdrowia trzy strzały ze snajperki i dopiero czwartym się krztusi. Co ciekawe, po jakichś dziesięciu godzinach grania problem powoli przestaje istnieć, bo zdobywamy wreszcie mocniejsze spluwy, wbijamy kilka poziomów postaci i robiąc nawet niewielką liczbę zadań pobocznych utrzymujemy stan sensownego stosunku zadawanych obrażeń do wytrzymałości wrogów. W teorii gra podtrzymuje wyzwanie, umieszczając w dalszych lokacjach wysokopoziomowych przeciwników, a potem jeszcze podnosząc te poziomy wraz z postępami fabuły, ale spokojnie można by to było załatwić, obsadzając dalsze placówki opancerzonymi przeciwnikami i olać poziomy. Na szczęście im dłużej gramy, tym mniejsze mają znaczenie, a początek można przeboleć, posiłkując się improwizowanym uzbrojeniem, które ma wtedy największą siłę ognia. Oczywiście spora część Far Cry sześć składa się z tego samego co piątka. Mapa obsypana jest różnej wielkości bazami wrogów, a na drogach napotykamy punkty kontrolne, które przejmujemy, zabijając obsługę i wysadzając stojący obok billboard. Poczułem się tu trochę, jakbym grał w Just Cause. Mamy tu też wyścigi z czasem, które w większości są zbyt łatwe i niezbyt satysfakcjonujące z tym modelem jazdy, czy już lepsze, docieranie na czas do zrzutu zaopatrzenia stylem dowolnym. Ot taki bieg na orientację. Oczywiście nie brakuje też zadań fabularnych. Niektóre są całkiem fajne, kiedy musimy przedostać się ciężarówką do jakiegoś więzienia i kogoś wyciągnąć, albo przejąć jakieś miejsce niestandardową metodą. Innym razem jesteśmy katowani nudnym eskortowaniem wolno truchtającego zakładnika przez las, czy koszmarnym strzelaniem z jadącego samochodu, które napsuło mi wiele krwi, bo wpakowałem się w tę misję przed zakupem skutecznego oręża na helikoptery i ten latający drań gnębił mnie niczym wokalista Lemon dykcję. Powracają też całkiem fajne skrytki preperskie z Far Cry pięć, tu nazwane skarbami i mające formę zagadek eksploracyjnych, w których musimy znaleźć sposób na dotarcie do jakiegoś miejsca przy pomocy kotwiczki, szukania ścieżek, wyławiania kluczy z rąk zmarłych mechaników, którzy spadli do śluzy w zaporze i tak dalej. Chociaż tu mam małą uwagę, dawno mi się nie zdarzyło, żeby gra tak nędznie komunikowała wizualnie to, które drzwi są interaktywne. Wielokrotnie omijałem przejście, które w ogóle nie wyglądało jak coś, co może się otworzyć, a innym razem waliłem głową w martwe tekstury ściany. Drobiazg, ale zaskakujące, że jeszcze dziś w wysokobudżetowej grze można spartaczyć tak ograny element jak czytelny kod wizualny oznaczania drzwi. Ponownie będą nam też towarzyszyć w walce postacie poboczne i tu nasi amigos to same zwierzęta. Od powrotu psa Boomera, zwanego tu Bum Bumem, przez wesołego krokodyla i punkowego koguta. Jest tu też chyba najsłodsze zwierzątko w historii gier. Niepełnosprawny jamnik o imieniu Chorizo. Nie dziwne, że skutecznie odwraca uwagę wrogów. Widziałeś go? Chyba nie jest zainteresowany. Ale Far Cry sześć nie jest całkowicie wtórny. Pierwsze, co mnie zaskoczyło, to brak drzewka umiejętności. Całkiem zniknęło. Dani Rojas potrafi od początku odciągać ciała po zabójstwie, błyskawicznie zbiera zasoby z zabitych wrogów przebiegając po nich, potrafi zamordować przeciwnika zeskakując na niego z góry. A niektóre specjalne zdolności, jak szybsze bieganie czy możliwość wyciągnięcia pistoletu z kabury szlachtowanego wroga, aby zastrzelić od razu kolejnego, tu stały się cechami ubranek. A to znajdziemy buty szybkobiegi, a to spodnie rozszerzonej amunicji do strzelby, czy kurteczkę odporności na ogień. Jak ktoś lubi takie erpegowate elementy, to nawet się to tu sprawdza, bo można sobie tworzyć zestaw ciuchów pod swój styl grania. Niemniej nadal farmimy tu doświadczenie i podnosimy poziom zwany rangą, który ma wpływ na niewidoczne statystyki, a do tego odblokowuje dostęp do coraz lepszego wyposażenia sprzedawanego nam przez partyzantów. Takie same rangi mają regiony na mapie, więc gra czytelnie informuje nas, gdzie jeszcze nie powinniśmy się pchać, a gdzie możemy. Nowością są też operacje podkomendnych. Ot pozyskujemy dla naszego ruchu oporu przywódców i rekrutów, a potem możemy ich wysyłać na misje, jak w Metal Gear Solid pięć, albo, co Ubisoftowi bliższe, na ekspedycje w stylu tych z Anno tysiąc osiemset. Po jakimś czasie przywódca takiej wyprawy czeka na rozkazy od nas i jak w paragrafówce wybieramy kilka opcji dalszego poprowadzenia misji, ważąc koszty i szanse powodzenia kolejnych decyzji. Te zadania są całkiem opcjonalne i pozwalają zdobyć dodatkowe zasoby oraz broń. Drobiazg, ale przyzwoicie zrealizowany. Bardzo rzadkie zasoby możemy tu też pozyskać w specjalnych misjach kooperacyjnych, które przypominają trochę ekspedycje z New Dawn, rozgrywają się na oddzielnych mapach i tu polegają na wykradaniu i transportowaniu do punktu wyjścia specjalnej broni chemicznej, która jest wrażliwa na ciepło. Nagrzewa się, kiedy jesteśmy na słońcu, więc preferowane jest chowanie się w cieniu i można ją chłodzić wodą, aby nie wybuchła. Fajny pomysł, ale kiedy kończyłem ogrywać grę, dostępne były tylko dwie mapki. Podczas pisania recenzji doszła trzecia i ma być ich dodane jeszcze kilka. Niemniej te dwie można było przejść w pojedynkę w około godzinę, a poza tym te same zasoby da się też uzyskać w grze inaczej. Oczywiście fabułę też można przejść w trybie kooperacji po sieci, ale wciąż uważam, że Far Cry nie jest grą koopową, w którą można też grać samemu, to raczej przede wszystkim gra singlowa, która też ma opcję kooperacyjną. No ale tak tu gadam o tych zasobach i ich zbieraniu, a do czego one służą? Głównie do ulepszania uzbrojenia oraz rozbudowy obozów rebeliantów.
Spluwy są tu oznaczone gwiazdkami od jednej do czterech, więc nie mają poziomów, a jedynie różną skuteczność i patrząc na to, jak wrogowie zjadają ich kule, te jednogwiazdkowe to chyba strzelają lentilkami. Nie mamy tu jednak looter-shooterowej maniery dwudziestu takich samych pistoletów z różnymi statystykami. Każda spluwa ma określone parametry, a liczba gwiazdek sugeruje jej ogólną skuteczność oraz rangę. Fantazyjnych broni samoróbek oraz spluw specjalnych modyfikować się nie da, ale już broń zwyczajną można oklejać celownikami, lunetami, napełniać różnego typu amunicją i tak dalej. A każda taka modyfikacja ma swój koszt w zasobach. Metalu, plastiku, obwodach, uszczelkach, złomie i innych śmieciach. A śmieci te leżą wszędzie. Jakby Yara była jakąś tajną przechowalnią międzynarodowej szajki złomiarzy. I biegamy po okolicy niczym szaleniec z elektromagnesem, przetrząsając wszystkie kąty, jakbyśmy grali w jakiś srogi tytuł survivalowy. Oczywiście można to olać, bo ponownie da się grę przejść spokojnie na podstawowych spluwach, a jedną z moich ulubionych i najskuteczniejszych broni, coś zwanego Urushi, znalazłem w luźno stojącej skrzynce na wybrzeżu w stolicy Yary. Niemniej, jeśli chcemy do ulubionej snajperki dokleić najlepszy tłumik, złomiarza los czeka nas. Zmora poprzednich odsłon, polowanie na zwierzęta, stało się całkiem opcjonalne. Mięso służy jako towar wymienny, za który otrzymamy zasoby, a te można też pozyskać inaczej. Z niektórych zwierzaków możemy też w obozowej kantynie, jeśli ją wybudujemy, przyrządzić posiłki modyfikujące nasze statystyki, jak w jakimś Monster Hunterze. A tak, bo można też rozbudowywać obóz i to też wymaga zbierania zasobów, ale ponownie nie jest to konieczne. Far Cry sześć dorzuca całe ciężarówki takich nowych, drobnych mechanik, którymi można się bawić, ale większość z nich nie ma zbyt dużego znaczenia. Nawet nieszczęsne mikrotransakcje, bo każdy sandbox Ubisoftu musi je mieć, są kompletnie niepotrzebne i bezużyteczne. Płatne ciuszki to czysta fanaberia, a jeśli wyzwanie jest zbyt wymagające, to gra posiada poza domyślnym jeszcze specjalny, łatwy poziom trudności, który czyni z bohatera boga pancerza, siewcę przystępnej śmierci. Więc nawet nie trzeba płacić, jeśli gra okaże się za trudna, a raczej się nie okaże. Co więcej, z części tego bogactwa treści trudno wręcz skorzystać, bo Far Cry sześć nadal wyraźnie promuje skradanie. W wielu bazach uruchomienie alarmu oznacza, że ciężarówki pełne wrogów zaczną spadać na nas z drzew, a słońce przesłonią chmary helikopterów. Nie mówiąc o tym, że przejmowanie baz po cichu wciąż jest nagradzane dodatkowymi zasobami. Jeśli zbyt ochoczo wdajemy się w strzelaniny, to możemy naładować pasek wnerwienia armii dyktatora, trochę jak gwiazdki w G T A, i zaczną nas ścigać uber kokso siepacze Antona Castillo, których skutecznie krzywdzą tylko najlepsze spluwy. Więc oto mamy grę, w której można kolekcjonować dziesiątki fikuśnych broniek, ale niezbyt opłaca się z nich korzystać. O wspomnianych wcześniej plecakach Supremo w zasadzie zapominałem grając, bo to w większości głośne, obszarowe metody zadawania obrażeń, które niezbyt współgrają ze skradaniem. Dla mnie spluwą ostateczną okazał się Desert Eagle z tłumikiem i amunicją przebijającą hełmy. Mogłem tym zgładzić cały batalion opancerzonych jak czołgi piechurów ze skutecznością kwalifikującą Daniego Rojasa do bycia oskarżonym o zbrodnie wojenne. Ale jeśli naprawdę coś mi tu przeszkadzało, to to, że Far Cry sześć jest grą zwyczajnie zbyt dużą. Jasne, to skrajnie subiektywne odczucie, bo niektórzy lubią tytuły oferujące jak najtańsze złotówko godziny, to znaczy maksimum przegranych godzin za każdą wydaną na tytuł złotówkę, ale cóż, poprzedni Far Cry pięć zajął mi trzydzieści pięć godzin i w tym czasie prawie ogołociłem mapę ze znaczników, a w Far Cry sześć spędziłem blisko pięćdziesiąt godzin i nadal nie tknąłem sporej liczby zadań pobocznych, skarbów oraz wyścigów. Jakby tego było mało, to po zakończeniu gry odpala się endgame'owy tryb powstań, w którym wrogowie co jakiś czas odbijają pojedyncze regiony i musimy znowu czyścić ich bazy i likwidować przywódców, a za to dostaniemy różne nagrody. To chyba po to, abyśmy mieli do czego strzelać, czyszcząc mapę ze skarbów po ukończeniu fabuły. Niestety przy swoim rozmiarze mapa gry nie jest zbyt różnorodna. Brakuje jej wertykalności Kyratu czy nawet sporych gór Montany. Inspirowana Kubą Yara jest dość monotonna. Urozmaicenie mają tu stanowić tereny miejskie, nowość w serii, ale stolica Esperanza jest mocno zamkniętym, obstawionym punktami kontrolnymi, wręcz korytarzowym miejscem, w którym spędzamy niewiele czasu przy wykonywaniu kilku misji fabularnych. W grze jest też kilka małych miasteczek, ale to raczej drobna nowość. Miłe urozmaicenie, ale wciąż dziewięćdziesiąt dziewięć procent rozgrywki to otwarte tereny jak w poprzednich odsłonach. I oto cały Far Cry sześć. Gra wykonująca szereg małych kroków w różnych kierunkach i większość z nich nie ma większego znaczenia. Największą pozytywną zmianą jest fabuła napisana zdecydowanie lepiej niż w poprzednich odsłonach, a najgorszym problemem jest to nieszczęsne zróżnicowanie rang wrogów, gracza i skuteczności broni, które sprawia, że na początku zabawy zeskrobujemy paski zdrowia z przeciwników, jakbyśmy obierali kamień skrobaczką. Ale pomimo męczarni w pierwszych godzinach Far Cry sześć, potem przekonałem się, że ten model zabawy nadal jest dla mnie atrakcyjny. Szybowanie kostiumem po mapie, szukanie ukrytych skarbów i szybkie skradanie, które pozwalało mi chyłkiem przebiegać przez bazy przeciwnika, wyłączać alarmy i dziurawić wrogów maczetą oraz pistoletem. Ten model grania nadal mi się podoba i chociaż ponownie, jak w Far Cry New Dawn, twórcy próbowali go popsuć, to nie do końca im się to udało, bo znowu bawiłem się całkiem nieźle. Gra na PlayStation pięć wygląda niewiele lepiej niż Far Cry pięć, ale teraz chodzi w sześćdziesięciu klatkach na sekundę i prawdę mówiąc, jeśli aktualna generacja będzie oznaczała grafikę taką jak na P S cztery Pro, ale przy większej płynności, to ja nie mam nic przeciwko temu. No i to kolejna produkcja, w której tryb fotograficzny pozwala odpauzować rozgrywkę. Szanuję ten trend. Szanuję też ogrom opcji dostępności, które ułatwiają zabawę osobom z niepełnosprawnościami oraz tym, którzy chcieliby, aby jakieś elementy gry były czytelniejsze. I nawet trudno tu narzekać na błędy techniczne, bo większość wynika z głupawego zachowania sztucznej inteligencji albo jakichś interakcji systemów fizycznych. Coś tam się czasem złego zadzieje, ale silnik nie wybucha tu tak samo jak nie wybuchał już w Far Cry pięć. W zasadzie trzeba się dobrze i celowo postarać, aby coś się zepsuło. I trzeba się postarać bardziej niż w piątce, w której wjechanie kładem do ciężarówki i zamknięcie drzwi kończyło się wybuchowymi glitchami fizycznymi. Tutaj można zaparkować jeden pojazd w drugim i zupełnie bezpiecznie przewozić. Tak, sprawdziłem. I jestem pod wrażeniem, że naprawili coś, co robią tylko tacy szaleńcy jak ja. Więc jeśli lubicie rozgrywkę ostatnich odsłon serii i jeszcze wam się ta formuła nie znudziła, to Far Cry sześć raczej was nie zawiedzie. Trochę próbuje, trochę paskudzi początek, ale ostatecznie to nadal ten sam stary, dobry i wtórny Far Cry, na którego jedni narzekają, a inni kochają w niego grać. Chociaż z drugiej strony pomniejszych zmian jest tu bardzo dużo. Far Cry sześć różni się choćby od piątki bardziej niż jakiekolwiek dwie odsłony na przykład Dark Souls, ale że tutaj zabawa jest dość dowolna, a systemy opcjonalne, to rdzeń rozgrywki wydaje się niezmieniony. Przez to Far Cry'a łatwiej oskarża się o wtórność, nie dlatego, że ta gra się nie zmienia, a dlatego, iż te zmiany nie mają za bardzo znaczenia, bo nie ma tu delikatnego balansu rozgrywki, którym mogłyby zachwiać. Aby Far Cry nie wydawał się wtórny, trzeba by było go naprawdę bardzo zmienić. Tylko nie wiadomo, czy by się wtedy jeszcze komukolwiek podobał. No i wróciły tu przewracające się drzewka oraz dziury po kulach w szybach samochodów, o których brak kruszyli kopie YouTube'owi tendencyjni aktywiści przy okazji Far Cry pięć. Ale czy teraz nagrywają pochwalne filmiki, bo szóstka to potrafi? Nie, bo na tym się nie zrobi milionów wyświetleń, a poza tym te rzeczy zawsze miały marginalne znaczenie. Cóż, udanego wyzwalania Yary spod jarzma dyktatury dominującego nad pozostałymi aktorstwa Giancarlo Esposito. Game on! A wiecie, co robi niby Kuba w Far Cry sześć? Się jara!
¿Y eso?
Przez płomień cywile głupieją, nie wiedzą jak uciec. Łodzie patrolowe rozbijają się w zbiorowej pokucie.
Maczety, tekstura kaszani się z odległości pewnej. Rozbijasz się w locie, o twarde powietrze zapewne. Przywołane auto konia z jeźdźcem potrąca. Żołnierz przy wozie zdębiał, noga jego w lęku drżąca. Helikopter wstydliwy prędzej wybuchnie, niż fotografować się da. Parkujesz pod chatą? Wrak zablokował, jest bieda. Gdy helikopter ktoś porwie sprzed nosa, do ust ciśnie się plusk. Zabij złodziejkę. O nie, plusk. Na ten widok zadrżał ze zgrozy leżący nieboszczyk. Głowa żołnierza się o kolizję nie troszczy. Pilot helikoptera miota granatem pod swoje nogi. Ta desperacja pokazuje, że reżim jest srogi. Trzeba uciekać ze spadą na łodzi, złożyć broń, a ona wpływa na minę i osuwa się w morską toń. Obrzydlistwo.